Pasożyty. Panie Wojtku, jak się odrobaczyć, by było ok? Jest tyle rad. No, pomieszanie na internecie w tym temacie jest przeogromne. Więc jeżeli chodzi o odrobaczanie, to przede wszystkim musicie tym, tym robakom i innym cudom w waszym organizmie ograniczyć coś, co one uwielbiają i czym się głównie żywią, czyli przetworzone produkty i cukier. Więc jeżeli chcecie się oczyścić, to to jest podstawa, żeby unikać wszystkiego, co jest przetworzone i unikać cukru przynajmniej przez jakiś czas, dopóki, dopóki nie wygłodzicie tego cholerstwa w swoim organizmie. I tutaj ten proces wspomógłbym na pewno suplementacją, więc jeżeli chodzi o suplementację taką oczyszczającą z pasożytów, to moim faworytem jest olej z oregano i tutaj można nim dość sporo, bo nawet po pięćset miligramów cztery razy dziennie sobie zastosować. Można stosować czarny orzech, można stosować piołun, piołun też jest bardzo, bardzo dobry, ekstrakt z pestek grejpfruta też jest świetny. Więc przy takim procesie, gdy będę używał, gdy unik- będę unikał produktów przetworzonych i cukru, wspomogę się taką suplementacją, na pewno dorzuciłbym sobie jeszcze probiotyk. No i tutaj przy tych produktach przetworzonych i cukrach pamiętajcie o tym, że w tym procesie, jeżeli oczyszczacie swój organizm, fruktoza też jest cukrem, dlatego tutaj owoce, owoce w tym procesie, jeżeli chcecie się oczyścić z pasożytów, z pasożytów też powinny być odstawione. I co jeszcze robić? Co robić? Czyli jeść dużo rzeczy, których pasożyty nie cierpią, między innymi czosnek i cebula. Czosnek i cebula, cebula, czyli nasze złoto narodowe. Do tego dorzuciłbym jeszcze oregano, imbir, olej kokosowy, ocet jabłkowy też jest świetny, kiszonki i świeże warzywa. Przy czym jeżeli będziecie mieli te warzywa, to też postarajcie się w tym procesie oczyszczania ogarniać tylko i wyłącznie warzywa bio i też oczywiście zawsze dokładnie, dokładnie je myjcie.